Hrabia Mantelfeu. Kto to był? Otóż wyobraźcie sobie, że był to diabeł. Diabeł, który podróżował czarną karetą zaprzężoną w sześć czarnych koni. Nosił się ze szlachecka, nic dziwnego, w końcu hrabia, czyli w kontuszu czarnym, przepasanym wspaniałym pasem szlacheckim. Niektórzy podają, że w czarno-żółte pasy. Na to miał narzucony żupan barwy czerwonej, piekielnej. Mówi się, że pojawił się w Małopolsce koło Miechowa w siedemnastym bądź osiemnastym wieku, więc mamy już tutaj do czynienia raczej rzeczywiście z siłą totalnie chrześcijańsko-diabelską, a nie demonem starym, tak jak Boruta, który zmienił się w diabła. Natomiast jest to według mnie dosyć ciekawa postać. Powiadano, że kiedy hrabia Mantelfeu się pojawiał, to znikali ludzie. Jego kareta po prostu porywała człowieka do piekła. Więc uważajcie, jeśli usłyszycie na drodze ten tent sześciu karych koni zaprzężonych do turkocącej czarnej karety. A wiecie, z czym mi się to skojarzyło jeszcze? Z czarną wołgą.